Wszołek, pole karne, Gual! Poprzeczka, jeszcze Morishita i gol! I mamy 1-0, Ryoya Morishita! Świetna akcja Legii Warszawa, wykończył to wszystko Ryoya Morishita! 1-0, Legia prowadzi przy Łazienkowskiej. Świetnie wbił tę piłkę Japończyk, no może najwyższy nie jest, ale pokazał w tej sytuacji, że głową grać potrafi i dobił ten strzał w poprzeczkę Marka Guala. I zobaczmy, Grgić w pole karne, szansa i gol 1-1. Nie można tak kryć przy rzucie rożnym. Bottani i Lugano wyrównuje, ale co tam się wydarzyło, że był zupełnie niekryty kapitan ekipy gości. Rzut wolny dla Lugano, broni Kobylak, dobitka, gol. Znowu brak krycia przy stałym fragmencie gry. Po raz drugi w tym meczu. I Lugano odwróciło ten wynik. Odwróciło prowadzenie 1-0 Legii na 2-1 prowadzenie. Wychodzi teraz Lugano.